Cześć kochani, witam Was serdecznie. Nazywam się Agnieszka Gadzińska, jestem autorką książek dla dzieci i zostałam poproszona o nagranie dla Was króciutkiego filmiku, w którym opowiem Wam o swoich książkach, o tym, co napisałam i być może zachęcę Was do czytania. Chyba jeszcze bardziej zachęcę, bo przecież wszyscy lubimy czytać. Spójrzcie, na moich kolanach siedzi taka oto dziewczyna. Ona ma na imię Sklota. I to jest, kochani, postać, która wystąpiła w książeczkach, właściwie w całej serii książek, które stworzyłam z myślą o dzieciakach. Ja ją tutaj posadzę, bo ona się trochę chwieje. O, nie chce siedzieć, ale ma już swoje lata, więc wybaczcie jej, nie do końca jest sprawna. Moi drodzy, <clears throat> te książki o Sklocie to aż 4 części. To są opowiadania o dzieciakach, o takich zwykłych dzieciakach, jakie można spotkać wszędzie, dokładnie takich, jakimi wy jesteście. Jeżeli ktoś się lubi pośmiać, to myślę, że są to opowiadania w sam raz dla niego, ponieważ wiem ze zaufanego źródła, że nawet rodzice, którzy czytali swoim dzieciakom te książeczki, również się uśmiechali podczas czytania. Także myślę, że przygody Skloty, jej przyjaciół oraz gadających zwierząt przypadną do gustu tym, którzy lubią się czasami uśmiechnąć. Tak jak powiedziałam, to są 4 części. Ja pokażę może okładki, żebyście sobie je obejrzeli. Sklota i reszta świata, Niemałe kłopoty Matyldy i Skloty. Ja chyba je zresztą pokazuję tutaj w zupełnie kolejności, nie takiej, w jakiej się ukazywały, ale szczerze mówiąc nie ma to wielkiego znaczenia, bowiem wszystkie opowiadania można czytać niezależnie, nie zachowując żadnej kolejności. Wielkie odkrycia Matyldy i Skloty oraz Figle i psoty Kaktusa i Skloty. Także to są właśnie te książeczki dla dzieciaków. Moi drodzy, oprócz Skloty napisałam również opowiadania, które chyba troszeczkę bardziej nawet kierowałam do chłopaków, co oczywiście nie znaczy, że dziewczyny nie mogą ich czytać. I to są, słuchajcie, Kłopoty z ulicy Rumiankowej. To są historie, takie troszeczkę też z mojego życia, opowiadające o przygodach moich dzieciaków i moich tak naprawdę przygód gdzieś tam z dzieciństwa. Są świetne ilustracje, bardzo oryginalne i myślę, że też przypadną do gustu tym, którzy lubią się śmiać, którzy lubią szalone przygody, takie wesołe, Dzieciaki występujące na kartach tych moich książek wpadają, słuchajcie, w rozmaite kłopoty, ale zawsze wychodzą z nich obronną ręką, chociaż czasami zajmie im to trochę czasu i ich bliscy również mają się nad czym głowić. Jeżeli natomiast, słuchajcie, należycie do zwolenników opowiadań takich bardziej fantastycznych, w których występują osoby, postaci, których nie spotkamy na co dzień na ulicy, to myślę, że Co kapelusz jeść powinien i inne opowiadania oraz Lekarstwo na krowę to historie w sam raz dla Was. Tutaj na kartach tych książek, tych dwóch opowiadań, tomów opowiadań, znajdziecie takie postaci jak dziewczynka zamieniona w krowę, jak duch w kwiatki, jak wampir, który boi się krwi. I słuchajcie, pokażę Wam również ilustracje. One są również takie bardzo wesołe i kolorowe. Myślę, że tutaj również na pewno się uśmiechniecie. Kochani, z kolei w tym tomie Co kapelusz jeść powinien i inne opowiadania znajduje się opowiadanie Gwiazda, która zapomniała. I to jest opowiadanie jak najbardziej na czasie, bowiem, moi drodzy, treść jego krąży wokół świąt Bożego Narodzenia. Ja Wam tutaj pokażę też ilustrację. Wyobraźcie sobie, co by było, gdyby gwiazda, ta pierwsza gwiazdka, która nam zawsze świeci w ten wigilijny wieczór i mówi, że już pora rozpocząć wieczerzę wigilijną, gdyby ona zapomniała nam zaświecić i święta zostałyby odwołane. Nikt nie pamięta, że święta mają nastąpić. Mam nadzieję oczywiście, że taka sytuacja Was nigdy nie spotka. Święta coraz bliżej, ale zastanowić się możecie. Więc, moi drodzy, myślę, że te opowiadania również sprawią Wam sporo radości i frajdy. A dla tych, którzy lubią się bać, przedstawiam dwa tomiki historii o duchu. To, moi drodzy, historia z kryminałem w tle, z zagadką i oczywiście w obu częściach występują duchy. Oczywiście nie mogę Wam zdradzić treści tych książeczek, ale myślę, że właśnie zwolennicy takich zagadek, historii, których troszeczkę można się bać, ale które kończą się dobrze, na pewno będą zadowoleni po przeczytaniu tych części. Także, moi drodzy, zachęcam Was do wypożyczania tych książek z biblioteki, zachęcam Was do czytania i życzę Wam wielu fantastycznych, już właściwie za chwilę grudniowych wieczorów, wspaniałych książek, no i oczywiście już wspaniałych Mikołajek i zbliżających się świąt. Także wszystkiego dobrego, pozdrawiam Was serdecznie i jeszcze raz czytajcie. Pa!